Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Maciej Mądrowski, a to jest moja mama Wiesława Mądrowska. Witamy Państwa serdecznie w naszym przedszkolu rodzinnym. Zachęcamy do zapoznania się z naszą ofertą, a dzisiaj chcielibyśmy Państwu opowiedzieć o ciekawym projekcie, który organizujemy u nas. O projekcie opowie mama.
Witam Państwa. Chciałabym króciutko przedstawić projekt, który realizujemy w ramach funduszy unijnych. Jest to oś priorytetowa edukacja, działanie upowszechnianie edukacji przedszkolnej. Projekt jest skierowany do dzieci z niepełnosprawnościami. Chodzi o to, żeby przygotować jak najlepsze warunki edukacji dzieci z niepełnosprawnościami. To nasz drugi projekt, który realizujemy w ramach funduszy unijnych. W tym projekcie zaplanowaliśmy zajęcia dla dzieci z niepełnosprawnościami. Między innymi jest to muzykoterapia, jest to robotyka, jest to metoda Tomatisa i zajęcia rozwijające kompetencje emocjonalno-społeczne. W ramach projektu zrealizowaliśmy różne zadania i szkolenia. Przygotowaliśmy jedną z akcji, których, której efekty tutaj prezentujemy. Między innymi, jak widzicie Państwo, stoję wśród robotów, które zostały wykonane przez dzieci wraz z rodzicami. I dzisiaj chcielibyśmy zaprezentować właśnie te przepiękne prace, ale także chcielibyśmy zaprosić Państwa na zajęcie otwarte, na których to dzieci programują, uczą się myślenia logicznego, algorytmicznego. Przygotowaliśmy kilka zabaw, podczas których wykorzystujemy też sprzęt, który został w ramach projektu zakupiony, ale nie tylko. Wykorzystujemy też sprzęt, który już mamy w przedszkolu. W zabawach biorą udział wszystkie dzieci, nie tylko dzieci z niepełnosprawnościami, ponieważ z tego projektu oczywiście korzystają także wszystkie dzieci w przedszkolu. Za chwileczkę zaprosimy Państwa do dwóch sal. W jednej sali będą dzieci Programowały roboty zakupione właśnie w ramach projektu na bazie klocków Lego WeDo. W drugiej sali będą między innymi programowały też roboty, które nazywają się Ozoboty i też będą tam dzieci wykonywały różne prace z wykorzystaniem Ozobotów. Zachęcam i zapraszam.
Tutaj jeszcze warto nadmienić, że te prace, które Państwo widzą dookoła nas, te roboty, zostały wykonane właściwie w większości z odpadków, z, z rzeczy, które inaczej pewnie byłyby wyrzucone, także są również proekologiczne, ponieważ daliśmy tym materiałom drugie życie. Dzieci w naszym przedszkolu uczą się segregacji śmieci już na poziomie grupy, także uczą się segregować odpadki, a również wychodząc naprzeciw tym ekologicznym potrzebom, zdecydowaliśmy się na końcu zeszłego roku zainstalować również instalację fotowoltaiczną na naszym przedszkolu, więc możemy powiedzieć, że mamy również już czysty prąd ze źródeł odnawialnych ze słońca. Także cieszymy się, że udało nam się zrealizować te pomysły.
Mój robot jest zrobiony jakoś to z patyczków i z kartonu także. Ma taki silniczek, żeby działał i chodził. No bo żeby chodził, to musi mieć najpierw silnik zamontowany.
A kto ci pomagał robić ten robot?
Mama i tata.
Podoba ci się ten robot?
Tak, tylko że tak...
Zadowolona?
No i ma taki czerwony nosek. <laughs> Dziwny.
Fajny jest twój robot.
No i jest pokol- odkolorowany, no bo chciałam go odkolorować. To jest mój robot, który jest zrobiony z kartonów. Dziadek i tata mi pomagali i ma na imię Robi. Jest zrobiony z kartonu.
Tak, a kto ci pomagał robić robota?
Mama.
A co ty robiłaś?
Rączki.
Robiłaś rączki, tak? Nawlekałaś na niteczkę, tak?
Mój robot był zrobiony z pasku wstążki. Miał rączki zro- są zrobione z folii i ma takie fajne tu guziczki.
Ma bardzo świecące oczy.
Tak.
Z czego zrobione są te oczy?
Z takich małych bombek.
Z małych bombek. Podoba ci się twoja praca?
Tak.
Fajnie było pracować. Z kim pracowałaś?
Z mamą.
Z mamą. Fajnie było pracować z mamą?
Tak.
A kto wymyślił tego robota?
Ty, brawo!
Mój robot jest zrobiony ze kartonu, z folii aluminiowej i ze płyt i ze śrubek.
Kto ci pomagał robić tego robota?
Pomagała mi robić ciocia i wujek.
Mój robot jest zrobiony z takich pianek, rurek, kaloszy, robotniczych rękawiczek, no, no i światełek na baterię i ze śrub.
Kto ci pomagał w wykonaniu tego robota?
Tata.
Mój robot jest zrobiony z kartonów y, y, i z zakrętek, y, z taśmy i, i z papieru i z kredek. Y, moja, moja mama mi w tym pomagała.
Jesteś zadowolona?
Mm, mhm.
Podoba ci się twój robot?
Tak.
Nam się też bardzo podoba. Pokaż tylko, który to twój robot jest. To jest twój robot. Piękny. Dziękujemy bardzo. Znajdujemy się w sali starszaków. Grupa nazywa się Króliczki. W tej chwili odbywają się zajęcia budowania robotów z klocków Lego WeDo. Każda para ma zestaw klocków. Nauczyciel na ekranie z laptopa prezentuje dzieciom instrukcje. Dzieci wykonują kolejne czynności według instrukcji. Efektem tego, tej pracy będzie wykonanie robota, który będzie jeździł. Dzieci po zbudowaniu robota będą go potem programowały na komputerze. Znajdujemy się teraz w sali rytmicznej. Tutaj z kolei dzieci pracują w małych zespołach. Przygotowaliśmy y, zabawy z prostego programowania y, komputerowego, y, wykorzystującego myślenie logiczne i algorytmiczne. W pierwszym zespole, jak widzimy na planszy, dzieci losują dwie cechy, to jest kształt i kolor, i według tej cechy muszą odnaleźć miejsce odpowiednie na planszy. Możemy podejść do następnego zespołu. Tutaj z kolei na diagramie dzieci programują według instrukcji, którą podaje Opiekunka muszą odnaleźć odpowiednie pole i ułożyć kwadraty na odpowiednim polu. Efektem tej pracy jest na przykład no tutaj w, w, w tym przypadku litera bądź, bądź cyfra. Podobnie jest tutaj w tym zespole. Dzieci również programują według podanej instrukcji. Ten zespół z kolei bawi się ozobotem. Jest to mały robocik, który jest programowany na podstawie odpowiednich, odpowiedniej sekwencji kolorów. Do tej zabawy wykorzystane są puzzle, które mają y, y, zadane odpowiednie komendy. W tej chwili ułożona jest pętla. Gra dotyczy pór roku. Y, Puzzle y, mają komendę y, pauza trzy sekundy y, i w czasie tej pauzy dziecko musi znaleźć odpowiedni obrazek dotyczący pory roku. Jak widzimy, ćwiczona jest tutaj spostrzegawczość. Dziecko ma tylko trzy sekundy na to, żeby wykonać zadanie i wziąć obrazek dotyczący danej pory roku. Tutaj z kolei też wykorzystujemy ozoboty, ale dzieci pracują już według instrukcji. Każde z dzieci dostało instrukcję. Według tej instrukcji muszą ułożyć planszę, ułożyć też puzzle z konkretnymi komendami, a ta gra dotyczy ruchu drogowego. Dzieci po prostu muszą zbudować drogę, trasę i na tej trasie odpowiednio zaplanować według znaków drogowych, czy to będzie zakręt, czy przejście dla pieszych. Czyli oprócz tego, że dzieci uczą się programować, wykorzystujemy też utrwalanie znajomości bezpiecznego zachowania się na drodze, czy też znajomości znaków drogowych. Haniu, podoba Ci się ta zabawa?
Tak. Tak.
A co Ci się podoba w tej zabawie?
Podoba mi się w tej zabawie, że właśnie trzeba zbierać albo
Punkty, tak?
punkty.
Wiktor, czy podoba Ci się ta zabawa?
Tak.
Dlaczego?
Bo jest bardzo interesująca.
Dominisiu, podoba Ci się ta zabawa?
Tak.
Dlaczego?
Fajnie jest budować. Te, no, fajne drogi są.
Myśleć sobie i fajnie robić, tak. Fajnie układać.
Kubusiu, czy podoba Ci się ta zabawa?
Tak.
Dlaczego?
Bo jak o soboty jeżdżam na takich puzzlach, to jest fajnie.
Fajnie jest wymyślać, czy fajnie jest układać według instrukcji?
Fajnie jest układać według instrukcji.
Haniu, czy podoba Ci się ta zabawa?
Tak, dlatego że same jeżdżą ozoboty i można układać dla nich drogi.
E, a znasz komendy? Wiesz, wiesz co robią w danej, na danym puzelku roboty?
Jak jest niebies, niebieski, zielony, niebieski, to wtedy jest turbo. Jak jest czerwony, zielony, czerwony, czarny, czerwony, to wtedy zatrzymaj się na trzy sekundy.
Pięknie wszystko zapamiętałaś, brawo! W tej krótkiej prezentacji przedstawiliśmy pracę naszego przedszkola. Jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany, to serdecznie zapraszamy. Od drugiego marca będziemy prowadzić zapisy na następny rok szkolny. Rekrutacja potrwa do końca marca. Karty zgłoszenia możemy, wydajemy w biurze lub możemy wysłać drogą elektroniczną po uprzednim przysłaniu do nas wiadomości z prośbą o wysłanie karty zgłoszenia. Szczegółowe informacje o naszym przedszkolu znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka przedszkole madrowscy kropka p l lub na Facebooku przedszkola. Dziękuję i zapraszam.